Uciekli z sejfem, ale zapomnieli ze mną kluczy. Sejf był stary, z kutego żelaza, z zardzewiałymi zamkami i mechanizmem zamka, który skrzypiał jak zawodzenie za każdym razem, gdy ktoś go dotknął. Widziałem go wiele razy w piwnicy domu Velhosebrado, wepchniętego w kąt wśród gnijących drewnianych pudeł i pustych butelek po likierze wiśniowym. Nigdy nie wiedziałem, co otrzymam aż do dzisiaj. Weszli tylnymi drzwiami, trzy cienie w maskach z surowego materiału i założonych rękawiczkach. Nie byli profesjonalistami, najwyższy potknął się na schodach, przeklinając pod nosem, podczas gdy pozostała dwójka pchnęła sejf ze stłumionym pomrukiem. Zapach potu i wosku ze świec wypełnił powietrze, gdy wyrywali sejf z miejsca, pozostawiając głębokie ślady na ubitej ziemi. Nie widzieli mnie, przykucniętego za zatechłymi zasłonami pokoju i obserwującego wszystko przez szparę. Zrozumieli swój błąd dopiero, gdy byli już w ciężarówce, z ryczącym silnikiem i kołami grzeznącymi w błocie na drodze drugorzędnej. Do sejfu, zbyt ciężkiego, aby można go było otworzyć siłą na miejscu, potrzebne były klucze. A klucze były w mojej kieszeni. Nie planowałem tego. Nie był ani bohaterem, ani złoczyńcą, po prostu 16-letnim chłopcem, który całymi dniami porządkował książki w bibliotece Velhosebrado w zamian za miskę zupy i suche miejsce do spania. Ale kiedy zobaczyłem, że sejf zostaje zabrany, coś we mnie zamknęło się jak pułapka. Klucze wypadły z kieszeni Dani Eulali dzień wcześniej, kiedy zemdlała, gdy zobaczyła wiszący na ścianie portret jej zmarłego syna. Odłożyłem je bez zastanowienia, co było automatycznym gestem, jakby ktoś podnosił zgubioną monetę na ulicy. Teraz mieli wrócić. Wiedziałem, co zrobią, kiedy dowiedzą się, że mam to, czego potrzebowali. Deszcz zaczął padać przed zmierzchem, gęsty i uparty, zamieniając gruntowe ulice w grzezawiska. Siedziałem na tylnej werandzie i ostrzyłem nóż kuchenny, który ukradłem ze spiżarni. Nie była to prawdziwa broń, ale lepsze to niż nic. Dźwięk ciężarówki rozległ się wkrótce po 9:00, a przyćmione reflektory przecinały ciemność niczym pazury. Nie próbowali ukryć swojego przybycia w końcu, kto jeszcze nie spałby w tym opuszczonym domu na skraju bagna? Pierwszy wszedł najniższy, ten, którego nazywali szczurem. Poruszał się szybko, a ostrze scyzoryka lśniło w jego dłoni. Nie zauważył mnie od razu, jego oczy, przyzwyczajone do ciemności na drodze, potrzebowały chwili, aby przyzwyczaić się do półmroku panującego w pomieszczeniu. Kiedy w końcu mnie zlokalizował, opartą o ścianę przy nierozpalonym kominku, jego ciało napięło się jak łuk. Gdzie są klucze, chłopcze? Jego głos był sykiem, jakby połknął szkło. Nie odpowiedziałem. Nóż lekko drżał w mojej dłoni, ale trzymałam go wystarczająco stabilnie, żeby widział, że się nie wzdrygnę. Mysz roześmiała się suchym, pozbawionym radości dźwiękiem. Myślisz, że to pomoże? Na zewnątrz są jeszcze dwa. I nie są tak cierpliwi jak ja. Wtedy usłyszałem hałas na dachu.
Skrzypienie, po którym następuje łomot. Mysz odwróciła na chwilę głowę i w tej sekundzie rozproszenia rzuciłem się na bok, wpadając na stolik do kawy. Nóż przeciął powietrze w miejscu, w którym sekundę wcześniej znajdowała się moja szyja, wtapiając się w drewno ściany. Nie miałem czasu na świętowanie. Frontowe drzwi zostały otwarte kopniakiem i do środka wpadła pozostała dwójka. Najwyższy z nich, Skaza, jak go wcześniej nazwała mysz, trzymał żelazną kratę, a jego oczy nabiegły krwią nienawiści. Trzeci, gruby, ciężko oddychający mężczyzna, dzierżył zardzewiały rewolwer, a lufa drżała, jakby ważyła tony. Dość żartów, warknął Skar. Oddaj klucze, bo inaczej wyrwiemy ci palce jeden po drugim. Poczułem pot spływający po moich plecach. Wiedział, że nie ma szans przeciwko tej trójce, ale wiedział też, że jeśli odda klucze, i tak będzie martwy. Nie zostawiliby żadnych świadków. W tym momencie głos odbił się echem od szczytu schodów. Wypuść chłopca. Wszyscy jednocześnie odwracamy głowy. Była tam Douna Eulalia, owinięta czarnym szalem, a światło księżyca sączące się przez wybite okno oświetlało jej bladą twarz. Trzymał karabin myśliwski, lufą skierowaną mocno w pierś Cicatriza. Ukradłeś już wystarczająco dużo, powiedziała stanowczym głosem, bez cienia strachu. Ale nie wezmą tego, co moje. Mysz roześmiała się nerwowo. Szalona staruszka. Myślisz, że zastrzelisz trzy osoby? Nie muszę strzelać do trzech, odpowiedziała Douna Eulalia. Tylko w jednym. Pozostali dwaj pomyślą dwa razy, zanim rzucą mi wyzwanie. W pomieszczeniu zapanowała pełna napięcia cisza. Grubes z trudem przełknął ślinę, rewolwer wycelowany był teraz w ziemię. Skar zacisnęła zęby, ale się nie poruszyła. Strzelba nie trzęsła się w rękach Dani Eulalii. Wyjdź, rozkazała. I nie wracaj. Przez chwilę myślałem, że odmówią. Ale wtedy mysz cofnął się o krok, przestępując nogami. Skar splunął na ziemię, ale również się wycofał. Grubes wyszedł ostatni, potykając się o własny cień. Dopiero gdy w oddali odgłos silnika ucichł, Douna Eulalia opuściła broń. Wydawało się, że jej ciało nagle się zapadło, jakby opuściły ją wszystkie siły. Pobiegłem, żeby złapać go za ramię, zanim upadnie. Dlaczego to zrobiłeś? Zapytałem, a głos mi się łamał. Mogli cię zabić. Uśmiechnęła się, co było oznaką zmęczenia. Bo jesteś od nich lepszy, chłopcze. I ponieważ te klucze nie tylko otwierają sejf. Zabrał mnie do piwnicy, gdzie pusta przestrzeń na podłodze nadal oznaczała miejsce, w którym stał sejf. Drżącymi rękami wyjął z mojej kieszeni klucze i włożył je do zamka szafki ukrytej za fałszywą półką. W środku nie było złota ani biżuterii, ale pożółkłe litery, oprawiony w skórę pamiętnik i mała pozytywka.
Mój syn, Anrik, mruknęła, przesuwając palcami po wieczku pudełka. Myśleli, że tu są pieniądze. Ale to, co zatrzymam, jest o wiele cenniejsze. Otworzył pamiętnik i przeglądał strony pełne notatek i rysunków ptaków. Anrik był przyrodnikiem, marzycielem, który spędzał dni na bagnach, badając życie, które kwitło tam, gdzie inni widzieli tylko śmierć. Zginął, próbując uratować kolegę przed wężem w wieku 22 lat. Nie zasługiwały na dotykanie tych rzeczy, stwierdziła Douna Eulalia, starannie zamykając dziennik. Ale ty zasługujesz, żeby wiedzieć. Tej nocy, kiedy deszcz uderzał w dach, a wiatr wył przez szpary w oknach, opowiedziała mi wszystko. O rodzinie, która kiedyś była bogata i wpływowa, o synu, który za bardzo kochał życie, by przejmować się bogactwami, o samotności, która zadomowiła się w domu jak stały gość. Wyjeżdżasz jutro, powiedziała w końcu. Weź to ze sobą. Podał mi pozytywkę. Wewnątrz, gdy tylko pokrywa została otwarta, zaczęła grać cicha melodia, jakby czas jej nie dotknął. Anrik skomponował to dla mnie. Mówił, że tylko muzyka przetrwa wszystko. Nie kłóciłem się. Wiedziałem, że nadszedł czas, aby odejść. Ale przed wyjściem zapytałem. A ty? Co teraz zrobisz? Douna Eulalia spojrzała w okno, gdzie pierwsze światło świtu zaczynało przebijać się przez ciemność. Spalę ten dom, odpowiedział po prostu. I wreszcie odpocznij. Wyszedłem przed wschodem słońca z pozytywką schowaną w kieszeni płaszcza. Nie oglądałem się za siebie, gdy usłyszałem pierwszy trzask płomieni trawiących suche drewno. Wiedziałam, że Douna Eulalia tam będzie i będzie patrzeć, jak ogień trawi wszystko z wyjątkiem wspomnień. Wiele lat później w odległym mieście otworzyłem dla mojej córki pozytywkę, opowiadając jej historię o chłopcu, starszej pani i sejfie, w którym nie było złota, ale coś o wiele cenniejszego. I kiedy melodia rozniosła się echem po pokoju, uśmiechnąłem się, wiedząc, że niektóre rzeczy rzeczywiście przetrwają wszystko. Koniec płomieni. Dom płonął przez 3 dni. Płomienie uparcie lizały ściany, jakby szukały czegoś poza lasem, jakby chciały także pochłonąć zgromadzony tam czas. Sąsiedzi, nieliczni, komentowali między sobą szaleństwo starej Eulalii, ale nikt się nie zbliżył. Wiedzieli, że jest to prywatne ognisko, rytuał niewymagający świadków. Trzeciego dnia, gdy pozostał już tylko popiół i gryzący zapach spalonych rzeczy, na skraju posiadłości pojawiła się dziewczyna z rozpiętymi warkoczami i szeroko otwartymi oczami. Była wnuczką jednego z opiekunów z sąsiednich ziem, dzieckiem, które zbierało opowieści tak jak inni zbierają kamienie czy muszelki. Nadepnęła na jeszcze ciepłe węgle, mieszając je kijem, aż znalazła coś, co błyszczało pod sadzą. Mały metalowy klucz, przekręcony od gorąca, ale nienaruszony. Trzymał go w kieszeni.
Wiele lat później ta sama dziewczyna, teraz kobieta o zrogowaciałych rękach i mocnym głosie, przybyła do miasta, w którym mieszkałam. Przywiózł ze sobą klucz i pytanie, które niosło ze sobą od dzieciństwa. Znałeś Donę Eulalię? Zapytał, obserwując mnie przez dłuższą chwilę, gdy poprawiałam wystawę mojego małego antykwariatu. Coś w niej rozpoznałem, ten sam wyraz twarzy, jaki miała starsza pani, gdy opowiadała o przeszłości, jakby patrzyła przez kurtynę czasu. Skinąłem głową. Dała mi to, powiedział, wyjmując pozytywkę z wewnętrznej kieszeni kamizelki, którą nosił w pracy. I powiedział mi, że prawdziwym skarbem nie jest złoto. Kobieta wyciągnęła klucz. To dlaczego wszystko spaliła? Nie odpowiedziałem od razu. Zamiast tego otworzyłem pozytywkę i pozwoliłem, aby melodia wypełniła ciszę między nami. Była to ta sama piosenka, co zawsze, ale tym razem zabrzmiała inaczej, jakby nuty niosły ciężar tego, ile razy słyszano je wcześniej. Bo pewnych rzeczy nie należy trzymać, powiedział w końcu. Należy o nich pamiętać. Zrozumiała. A przynajmniej rozumiał na tyle, żeby nie nalegać. Zanim jednak wyszedł, zostawił coś na blacie, pożółkłą kopertę, na której widniało jego nazwisko napisane drżącym pismem. Wewnątrz list od Doni Eulalii, datowany na noc przed pożarem. Jeśli to czytasz, moja droga, to dlatego, że płomienie spełniły swoje zadanie. Nie płacz za tym, co przeminęło. To, co ważne, jest już w tobie. Tej nocy znowu śnił mi się dom. Nie widziałem go w płomieniach, ale nietknięty, skąpany w złotym świetle, które nie pochodziło od słońca. Dona Eulalia siedziała na werandzie, ubrana w szal, którego nie rozpoznałam, a obok niej stało dziecko, może ja, może dziewczyna z warkoczami, może żadne z nas. Uśmiechnęła się, gdy pozytywka zagrała sama, bez konieczności jej nakręcania. Obudziłem się, a melodia wciąż dźwięczała mi w uszach. Moja dorosła córka spojrzała na mnie z zaciekawieniem z nad stołu śniadaniowego. Tatusiu, płakałeś przez sen. Pokręciłam głową, ocierając oczy grzbietem dłoni. To był tylko wiatr, skłamałem. Ale oboje wiedzieliśmy, że to nieprawda. Niektóre rzeczy rzeczywiście przetrwają wszystko. A inne na szczęście trawią ogień. Pozytywka stała na kuchennym stole, pomiędzy talerzami z kawą i przypalonym tostem, który uparła się zrobić moja córka. Nie pamiętałem, że wyjmowałem go z kufra na strychu, ale tam był, z wyblakłymi różami i miedzianym kluczem lśniącym, jakby został wypolerowany poprzedniego wieczoru. Czy to twoje? Zapytała moja córka, ostrożnie dotykając pokrywki, jakby w obawie, że przedmiot może ugryźć. To było od Doni Eulalii, odpowiedziałem, nie chcąc dalej wyjaśniać. Ale zasługiwała, żeby wiedzieć. W końcu to nie była tylko moja historia. Opowiedziałem mu o domu na wzgórzu, o starszej pani, która rozmawiała ze ścianami i o dziewczynie z warkoczami, która w moich snach nigdy się nie starzała.
Opowiadałem o ogniu, pudełku, które przetrwało płomienie i o tym, że czasami muzyka wciąż pojawia się nie wiadomo skąd, jak westchnienie czegoś, co nie chce umrzeć. Moja córka słuchała w milczeniu, wciąż trzymając palce na zużytym drewnie. I dlaczego nigdy mi o tym wcześniej nie powiedziałeś? Zapytał nie z wyrzutem, ale z bolesną ciekawością. Bo niektóre rzeczy są jak ciernie, odpowiedziałem. Jeśli je zerwiesz, zaczniesz krwawić. Jeśli je opuścisz, ty także będziesz krwawić. Więc uczysz się z nimi żyć. Otworzyła pudełko. Pojawiła się melodia, początkowo słaba, jakby dochodząca z daleka, ale wkrótce wypełniła kuchnię, otuliła nas jak mgła. To był ten sam walc co zawsze, ale tym razem było coś innego. Nuta, której nie powinno tam być, niemal niezauważalne niedopasowanie, jakby muzyka miała dość powtarzania się. Wygląda to smutno, mruknęła moja córka. Albo poczułem ulgę, poprawiłem. Zamknąłem oczy i znów zobaczyłem Donę Eulalię, nie na balkonie, ale pośrodku spalonego ogrodu, trzymającą dziewczynę za rękę z warkoczami. Oboje spojrzeli na mnie, nie z dezaprobatą, ale z uśmiechem, który był niemal pożegnalny. Wtedy dziecko puściło rękę staruszki i zaczęło biec w stronę płonącego domu. Dona Eulalia nie poszła za nią. Zamiast tego odwrócił się do mnie i skinął głową, jakby chciał powiedzieć, teraz wiesz, co robić. Muzyka ucichła. Kiedy otworzyłem oczy, moja córka mnie obserwowała, trzymając klucz do pudełka wciąż w palcach. Myślę, że ona chce, żebyśmy odpuścili, powiedziała po prostu. Nie pytałem, skąd wiem. Niektóre rzeczy nie wymagają wyjaśnień. Wziąłem pudełko, lekkie jak z papieru, i wyszliśmy. Dzień był zimny, niebo było szare jak tablica. Poszliśmy nad rzekę przepływającą przez miasto, gdzie woda płynęła szybko i obojętnie. Nic nie powiedzieliśmy. To nie było konieczne. Przez dłuższą chwilę trzymałem pudełko nad prądem. Drewno było ciepłe, jakby nadal utrzymywało w sobie ciepło płomieni sprzed kilkudziesięciu lat. Więc odpuściłem. Nie zatonęła od razu. Unosił się w powietrzu przez kilka sekund, obracając się powoli, jakby tańczył ostatniego walca. Potem połknęła ją woda i nie pozostały po niej nic poza małymi wirami, które wkrótce się rozwiały. Córka uścisnęła mi rękę. Myślisz, że mogą teraz odpocząć? Zapytał. Spojrzałem na rzekę, potem na horyzont, gdzie słońce próbowało przebić się przez chmury. Myślę, że niektóre rzeczy nigdy tak naprawdę nie odpoczywają, odpowiedziałem. Ale przynajmniej teraz nie są już uwięzieni. Wróć do domu w ciszy. Wiatr uniósł zapach spalenizny, który, przysięgam, że przez lata czułem, gdy przechodziłem w pobliżu płonącego pieca. Tej nocy nie śnił mi się dom, Dona Eulalia ani dziewczyna. Śniła mi się rzeka, woda zabierająca wszystko, co już do nas nie należało. A kiedy się obudziłem, po raz pierwszy od dłuższego czasu, nie było w ogóle muzyki. Po prostu cisza.
I w końcu nie bolało. Cisza, która potem nastąpiła, nie była pusta, ale wypełniona czymś, czego nie umiałem nazwać. Być może był to brak ciężaru, który dźwigaliśmy, nie zdając sobie z tego sprawy, niczym plecak pełen kamieni, do którego tak się przyzwyczailiśmy, że nie odczuwaliśmy już wysiłku, aby go nieść. Moja córka, która ma teraz mniej ponure oczy, zaczęła zostawiać otwarte okno w nocy. Wiatr wszedł nieproszony, poruszając zasłonami, jakby szukał czegoś, co również opuściło. Przez kilka następnych dni miasto wyglądało inaczej. Nie żeby ulice się zmieniły albo żeby ludzie chodzili lżej, ale było tak, jakby podniesiono zasłonę. Kobiety na rynku mówiły głośniej, śmiały się, nie oglądając się przez ramię. Dzieci bawiły się nad rzeką, bez wołania ich co 5 minut przez matki, w obawie, że prąd nie zabierze ich na drugi brzeg, ale gdzieś znacznie głębiej. Nawet ksiądz podczas niedzielnej mszy święta zawahał się, zanim wspomniał o zagubionych duszach, które według niego włóczyły się po otwartych przestrzeniach. Tym razem nikt nie uczynił znaku krzyża. Moja córka znów zaczęła rysować. To już nie były ciemne bazgroły, pełne linii przecinających się jak pajęczyna, ale krajobrazy, rzeka, drewniany most, bezchmurne niebo. W jednym z rogów jednego z rysunków, prawie ukryta, stworzyła małą postać, kobietę w długiej sukni, odwróconą tyłem, jakby wychodziła. Nie pytałem, kto to był. Ona też nie wyjaśniła. Pewnego popołudnia, sprzątając spiżarnię, znalazłem z tyłu szafy zardzewiałe metalowe pudełko. Wewnątrz, owinięte w wyblakły materiał, znajdowały się srebrne sztućce, które należały do mojej babci. Pamiętam je z dzieciństwa, jak świeciły na stole w niedzielę, zanim zniknęły bez wyjaśnienia. Podniosłem widelec do światła i zobaczyłem w nim swoje zniekształcone odbicie, jakby metal trzymał nie tylko czas, ale także ręce, które dotknęły go przede mną. Włożyłam je z powrotem do pudełka i zamknęłam je. Niektórych rzeczy nie trzeba odkopywać, żeby je zrozumieć. Wieczorem, gdy moja córka spała, poszłam na spacer nad rzekę. Księżyc w pełni oświetlał wodę, zamieniając ją w srebrną ścieżkę. Usiadłem na brzegu, gdzie trawa była jeszcze wilgotna od spokoju, i zdjąłem buty. Zimna ziemia pod stopami przypomniała mi, że żyję, że są jeszcze rzeczy proste i dobre. Zapach mokrej ziemi, dźwięk świerszczy, słaby blask gwiazd, które nawet daleko nas nie opuszczają. Pomyślałem o Douni Eulalii, dziewczynie i wszystkich innych, którzy utknęli w pułapce pomiędzy tym, co było, a tym, co mogło być. Nie było mi ich żal. Być może poczuł coś w rodzaju wdzięczności. Walczyli, aby nie zostać zapomnianym i w tej walce uwolnili także nas. Nie w sposób miękki i delikatny, ale jakby zdzierali grubą skorupę, która zakrywała nasze życie, odsłaniając coś bardziej miękkiego, bardziej prawdziwego. Kiedy wróciłem do domu, moja córka siedziała przy kuchennym stole z filiżanką herbaty w dłoniach. Nie zapytałem, dlaczego nie śpi. Myślisz, że są spokojni?
Powtórzył pytanie, które zadał kilka dni wcześniej, jakby musiał jeszcze raz usłyszeć odpowiedź, żeby w nią uwierzyć. Tym razem nie patrzyłem na horyzont. Spojrzałem na nią. Myślę, że pokój nie jest miejscem, do którego można dotrzeć, powiedział. To coś, czego uczymy się nieść. Skinęła głową, jakby już to wiedziała, ale musiała usłyszeć te słowa na głos, żeby nabrały sensu. Piliśmy herbatę w ciszy i tym razem cisza nie była pusta. Było tam pełno niewypowiedzianych, ale odczuwalnych, ciepła kubka w naszych dłoniach, dźwięku oddechu, pewności, że po raz pierwszy od dłuższego czasu nie jesteśmy sami. Ani my, ani oni. Para z herbaty unosiła się powoli między nami, rysując w powietrzu delikatne nitki, zanim się rozpuściła. Moja córka mocniej ścisnęła kubek, jakby chciała zatrzymać w nim ten moment wagę słów, lekkość wynikającą z braku konieczności ich wyjaśniania. Na zewnątrz noc rozpostarła swój płaszcz nad polami, uspokajając kształty świata. Nie było już pytań do zadawania ani odpowiedzi, które mogłyby zmienić to, co już zostało zrobione. Tylko tyle pozostało. Zapach wilgotnej ziemi po deszczu, miękkie skrzypienie drewnianego krzesła, światło lampy, pożółkłe kartki porzuconej na stole książki, książki, której nikt inny nie musiał czytać, żeby zrozumieć. Nie było ich nigdzie, bo nigdy nigdzie nie wyjeżdżali. Zajmowali się przykryciem garnka, zanim woda za bardzo się zagotowała, mieli zwyczaj zostawiać drzwi otwarte dla spóźnialskich w taki sposób, w jaki wiatr wciąż kołysał gałęziami figowca, jakby ktoś ich niedawno dotknął. Byli we wszystkim, co trwało, pomimo wszystkiego. Córka odstawiła filiżankę i oparła czoło o zimną szybę okna. Nie pytałem, co widziała. Wiedziałem, że to nie cienie, ale raczej to samo oślepiające światło, które czasami oślepia nas, gdy patrzymy prosto w słońce, to światło, które nie pali, tylko odsłania. Chyba idę spać, powiedziała, nie odwracając się. Dobry wieczór, odpowiedziałem. A kiedy usłyszałem, jak wchodzi po schodach, już nie śpiesząc się, wiedziałem, że to nie było pożegnanie ani do zobaczenia później. To był po prostu dźwięk dwojga ludzi, którzy w końcu nauczyli się znosić ciszę bez obawy, że ich połknie. Zamknęłam oczy i wzięłam głęboki oddech. Po raz pierwszy od lat powietrze nie bolało.